Siema. E, e, jak to się... Ja, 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 ja nie umiem już mówić. Siema, z tej strony Kalen, to jest... To jest e, cztery dwadzieścia. Tylko jeszcze oczywiście muszę sobie ustawić swój timer. Nie wiem, czemu Live Splita nie mogę sobie aktywować normalnie, tylko muszę wchodzić w folder, ale już nieważne. No i dobra, lecimy z tą ósmą nocą. Z nową strategią. Był Foxy, nice.
Foxy jest po lewej. Przeżyje? Okej. Umrę. Ale jestem głupi.
Jest! O, fuck yeah! Kurwa, ale jestem dobry. Żartowałem, tak naprawdę to nie było wcale aż takie trudne, bo używałem trochę takiej abuzującej strategii i szczerze wam powiem, byłbym w stanie to przejść bez używania jej. Na pewno nie była ona aż tak konieczna jak w FNAFie dwójce, bo ten tryb naprawdę nie jest taki trudny, tylko po prostu trzeba mieć do niego cierpliwość. I szczerze wam powiem, jestem zadowolony, że udało mi się to przejść, ale no nie wiem, mam wrażenie, że wszystko, co, wszystko cze-, cze-, czego się używa w tej strategii, to jest Intended Game Mechanics, tylko po prostu nie wiem, czy było mi to potrzebne w tym konkretnym trybie. Wydaje mi się, że nie. Wydaje mi się, że byłbym w stanie to przejść na spokojnie bez tego, bo wiele razy docierałem do piątej. A, i wiecie co, może jeszcze nawet kiedyś spróbuję, może nawet kiedyś spróbuję z jakimiś challenge'ami, aczkolwiek tych wam nie obiecuję, bo, bo nie. Ale no, udało się. Tyle dobrego. Jezus. Ale pooglądałem sobie jumpscary, no tego widzieliśmy wiele razy. W sumie główny powód, dla którego użyłem w ogóle tej strategii do przejścia tego, to jest to, że po prostu e, irytowało mnie to, jak bezsensownie czasami działają Bonnie i Chica, że ja nie wiem, czy to jest jakiś błąd, czy to jest ta mechanika, że... Bo generalnie Bonnie i Chica działają tak, że są na tyle szybcy na trybie cztery dwadzieścia, że w momencie, kiedy odgonisz ich od drzwi, mogą wrócić do twoich drzwi i cię zabić, jak, jak je otworzysz i zaświecisz. Wtedy, kiedy teoretycznie nie powinno ich tam być, bo właśnie ich odgoniłeś. A, i dlatego mnie to strasznie irytowało i po prostu uznałem, że użyję tej strategii, spróbuję, zobaczę. No i... No i co? Parę szczęśliwych runów tak naprawdę. To jest mój pierwszy run dzisiaj. Wstałem, yy, odpaliłem grę easy. Easy clap. Ale nawet gdybym nie używał tej strategii, co mówię, może kiedyś jak będzie mi się chciało, jak mnie najdzie jakaś dzika wena, to spróbuję po prostu przejść ten max mode jeszcze raz, a bez tej strategii. I może kiedyś pobawię się w jakieś challenge, może jak będzie Halloween, to wrócę do Halloweenowej edycji zobaczyć. Tego nigdy nie widzieliśmy, jumpscare'a, chyba. Nie wydaje mi się, żebym go widział. No ale Freddy jest łatwy, więc... O, tego też nigdy nie widzieliśmy. Właśnie, jeszcze zabawę z Plushtrapem możemy spróbować w sumie. Ej, no, bez kitu, czekajcie. Spróbujmy. Spróbujmy słuchać na jego movementy. Kurwa.
Nie. Zjebałem. Eee, jeszcze raz, jeszcze jedna próba. Nie. Dobra, jeszcze jedna próba. Do trzech razy sztuka. Mi się wydaje, że on pierwszy raz tupta, jak schodzi z krzesła i idzie w korytarz, i drugi raz tupta, jak przybiega do mnie. Okej. O ty chuju. Yeah! Mamy go! Nice. Dobra, to jeszcze się udało przy okazji pokonać Plushtrapa, no to dobra, jak już pokonałem jego, to mogę powiedzieć, że przeszedłem tę grę. Ale tak, to byłoby na tyle tej e, gry, tej serii. E, no i co? To generalnie to już fi- film się skończył, mo- możecie wyłączyć, ale jak ktoś chce wysłuchać moich przemyśleń, to możecie tutaj zostać jeszcze. E, Jeśli miałbym powiedzieć, czy gra mi się podobała, to tak, zdecydowanie tak. Jestem bardzo pozytywnie zaskoczony, bo nigdy, jak byłem młodszy, to nie byłem wielkim fanem FNAFa cztery. Zawsze mi się wydawała ta gra strasznie taka lazy, taka chamska, w sensie z perspektywy jakby podstawowych mechanik gameplayu, że wiecie, musicie mieć grę mega głośno, słuchać po te oddechy, a i to jest takie tanie, że po prostu słuchacie cichego oddechu, świecicie i nagle wam wyskakuje coś. I powiem wam, grając w tą grę, trochę tak miałem, ale niekoniecznie. To bardziej mm, nie było takiego efektu, że właśnie tak jak mówię, takiego chamskiego, taniego jumpscare'a, tylko to, że musisz słuchać i tak podchodzić up close and personal do tych drzwi, to tylko wzbogacało mój experience, więc y, to z perspektywy czasu bardzo fajna mechanika, podoba mi się, coś ciekawego, coś nowego. A czy jest to moja nowa ulubiona gra FNAF? No nie, nie sądzę. Gameplay loop jest bardzo powtarzalny, jest bardzo satysfakcjonujący, to muszę powiedzieć, ale jest powtarzalny. FNAF jeden um, dużo bardziej pozwalał na ciekawsze granie, bardziej dawał ci freedom tego, co możesz robić. No wiadomo, jak przechodzisz najtrudniejszy tryb, to musisz powtarzać ten loop i on też jest bardzo nużący w cztery dwadzieścia w jedynce. Jest dużo bardziej nużący od loopu w tym cztery dwadzieścia, ale w tej grze dużo szybciej zacząłem czuć ten loop niż we FNAF jedynce. Bo we FNAF jeden jak gracie, to przez pierwsze tak naprawdę pięć nocy nie potrzebujecie w ogóle żadnego loopu, żadnej strategii, żadnego niczego, po prostu możecie grać normalnie w grę. A tutaj normalny gameplay gry jest już tym loopem.
I dlatego jakby na tryb cztery dwadzieścia nie potrzebujesz jakiejś ciekawej, nie wiadomo jakiej strategii, chociaż ja takiej użyłem, bo tak zadecydowałem, to jakby podstawowy gameplay cztery dwadzieścia w tej grze jest taki sam jak granie w każdą inną noc. I to nie wiem, czy mi się podobało, bo trochę to sprawiało, że ta gra jest taka monotonna strasznie, każda noc po prostu wygląda dokładnie tak samo. I w ogóle gra była strasznie łatwa, dosłownie przez pierwsze cztery noce nie umarłem ani razu. Na piątej nocy umarłem, bo nie byłem pewien, jak działa Fredbear. E, Na szóstej i siódmej nocy nie umarłem ani razu. I na ósmej nocy umierałem. Okej, była ciężka, okej, bez tej strategii, której użyłem, na pewno bym przechodził jeszcze dłużej. Ale powiem wam szczerze, że tych prób wcale nie było aż tak strasznie dużo, może z trzydzieści max, około trzydziestu. Także naprawdę w porównaniu do na przykład FNAFa dwójki, gdzie tych prób było naprawdę masę, no to powiem wam, nie było takiej tragedii. I też wiele tych prób to były takie, że po prostu Foxy mi wchodził jakoś chamsko o dwunastej i resetowałem, więc ich faktycznie prób, prób, że grałem i zginąłem, to było może, nie wiem, z piętnaście. Także fajna gra, podobała mi się. Wiecie co, kiedyś może jak przejdę te wszystkie gry FNAFowe, to zrobię jakąś tier listę tego, jak bardzo mi się jakieś gry podobały. No i co? To by było na tyle. Jeszcze raz dzięki za oglądanie, dziękuję za wysłuchanie mnie, jeśli ktoś tutaj jeszcze jest. Prawdopodobnie nie, ale no... live. Także widzimy się w Sister Location, albo w zasadzie w jakichś kolejnych filmach, które będą, bo mam sporo rzeczy ponagrywanych na zapas, co sobie nagrywałem ze znajomymi. Takie bardziej śmieszkowe, może trochę bardziej pomontowane rzeczy. Widzimy się wtedy. A na razie ja się z wami żegnam. Elo, see you next time.